W najnowszym wydaniu Gminnego Flesza relacje z turnieju szachowego oraz spotkania z wojewodą kujawsko-pomorskim, zapowiedzi nadchodzących wydarzeń, informacje o programie Równać szanse, deklaracja dla Niepodległej oraz powitanie wiosny w przedszkolu samorządowym w Koronowie. Zapraszamy.
W sobotę 16 marca w sali Koronowskiego Ratusza odbył się drugi amatorski turniej szachowy o Puchar Burmistrza Koronowa. Turniej okazał się jednym z bardziej obsadzonych turniejów szachowych w regionie w ostatnich miesiącach i zakończył się dużym sukcesem organizacyjnym, za co dziękujemy wszystkim zaangażowanym i uczestnikom.
Jesteśmy po drugim amatorskim turnieju szachowym o Puchar Burmistrza Koronowa. Zawody nasze zgromadziły 92 zawodników z całego województwa kujawsko-pomorskiego. Chciałbym przede wszystkim podziękować druhowi Włodkowi, który rok temu wyszedł z inicjatywą zorganizowania turnieju w ratuszu, burmistrzowi Koronowa, panu Patrykowi Gojewskiemu, pracownikom Urzędu i Miasta Gminy Koronowa, pani Magdalenie Tabasz i panu Zenonowi Rydelskiemu, prezesowi Kujawsko-Pomorskiego Związku Szachowego Jarosławowi Wiśniewskiemu, Miejsko-Gminnemu Ośrodkowi Kultury i naszym partnerom, firmie Akomp, firma Elpis, restauracji Diabelski Młyn, Skansen Rożen, GSM Koronowo, Kino Objazdowe Ferment i Banku Spółdzielczemu w Koronowie. Nagrody, puchary rozdane i do zobaczenia w przyszłym roku.
W dniu 18 marca w Urzędzie Miejskim w Koronowie odbyło się spotkanie z wojewodą kujawsko-pomorskim panem Mikołajem Bogdanowiczem. Spotkanie zorganizowane było z inicjatywy Kujawsko-Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego w Bydgoszczy i poświęcone było planowanym rozwiązaniom rządowym w ramach programów Nowa Piątka. Podczas spotkania dyskutowano również na wiele innych tematów dotyczących bezpośrednio gminy Koronowo. Poruszono m.in. kwestię możliwości skorzystania przez samorząd z niedawno ogłoszonego naboru wniosków o dofinansowanie projektów drogowych w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Miłym akcentem były życzenia skierowane przez wojewodę do sołtysów z terenu gminy Koronowo z okazji niedawno obchodzonego Dnia Sołtysa.
Witamy serdecznie. Zima na dobre opuściła ulicę Koronowa, w związku z tym przygotowaliśmy dla Was kilka imprez.
Kilka dni temu ruszyliśmy już z akcją typowo dla kobiet, Kobiety na rowery. Jest to projekt skierowany do pań, które rozpoczynają swoją przygodę z rowerem lub są na jej początku. W ramach projektu zapraszamy panie na spotkanie z fizjoterapeutą, który zapozna nas z tajnikami naszego ciała, podpowie, jak przygotować się do bezpiecznej jazdy na rowerach. Kolejny etap to spotkanie z doradcą rowerowym. Nauczymy się tutaj, jak dbać o swój rower, ale przede wszystkim jak dobrać rower do własnej postawy, i stylu jazdy. Na zakończenie planujemy rajd Kobiety na rowery, podczas którego nauczymy się udzielać pierwszej pomocy i oczywiście będzie ognisko. Dla chętnych osób przewidziana jest też sesja fotograficzna. Wszystkie panie, które są zainteresowane udziałem w naszym projekcie, zapraszamy do wypełnienia formularza, który znajdziecie na naszej stronie internetowej.
To nie wszystkie imprezy, które dla Was przygotowaliśmy w tym roku. 1 czerwca zapraszamy najmłodszych mieszkańców naszego miasta na rajd rowerowy z okazji Dnia Dziecka. 22 czerwca zapraszamy tych starszych mieszkańców, dorosłych i młodzież, na rajd na około 25 km, rajd rodzinny do plaży w Samociążku, połączony z Nocą Świętojańską i zakończony ogniskiem. Wszystkich serdecznie zapraszamy.
Poza tymi imprezami będziemy organizować też dla mieszkańców różnego typu wycieczki, zarówno na obszarze Zalewu Koronowskiego, jak i w dalszych regionach. Wszelkie informacje będą udostępniane na Facebooku oraz na naszej stronie internetowej www.rowerowekoronowo.pl. Zapraszamy serdecznie.
Najlepsze pojedynki Dzikiego Zachodu już dzisiaj o godzinie 18 w Centrum Kultury Synagoga na westernowym maratonie filmowym.
Witam serdecznie. Klub Sportowy Spartakus zaprasza wszystkich miłośników siatkówki na turniej wiosenny, który odbędzie się 7 kwietnia o godzinie 9 na hali widowiskowo-sportowej. W turnieju wezmą udział zawodniczki z całego naszego województwa. Serdecznie!
W miniony wtorek odbyło się kolejne spotkanie młodzieży biorącej udział w programie Równać szanse. Tym razem wspólnie z druhem Włodzimierzem Domkiem odkrywali znane i nieznane zakątki Koronowa. W trakcie kilkudziesięciominutowego spaceru odwiedzili koronowskie zabytki, kościoły, ale także wąskie uliczki i miejsca, które skrywają wiele tajemnic i niespodzianek.
Na kostnicy to jest typowy krzyż, tak, chrześcijański, tak? Czyli odmiana krzyża greckiego.
W minionym roku obchodzono stulecie odzyskania niepodległości. Z tej okazji odbyło się wiele wydarzeń i akcji. Jedną z nich było zbieranie podpisów pod rocznicową deklaracją prowadzone przez Urząd Marszałkowski Województwa Kujawsko-Pomorskiego przy współpracy z samorządami, organizacjami pozarządowymi, społecznościami lokalnymi i wszystkimi aktywnymi społecznie mieszkańcami regionu. Inicjatywa ta kontynuowana jest również w tym roku. Złożenie podpisu jest także możliwe w Koronowie. Można tego dokonać, wpisując się na specjalnym szablonie, który dostępny jest w Urzędzie Miejskim w Koronowie przy Placu Zwycięstwa 1 w biurze podawczym, pokój numer 1 do 7 maja.
Tradycją naszego przedszkola jest uroczyste powitanie pierwszego dnia wiosny. Przedszkolaki świętują ten dzień wyjątkowo. Wykonują słomianą kukłę dużą, symbolizującą zimę, uczestniczą w cyklu zajęć na temat budzącej się przyrody. Następnie ulicami naszego miasta maszerują w barwnym korowodzie z Marzanną. Żegnają zimę, witają wiosnę tańcem, wierszem i piosenką.